Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cybel, a to jest trzeci odcinek z Ultimate Team. Nie było mnie dosyć długo na YouTubie, lecz powracam i powracam na pewno zwycięski, gdyż nienagrywanie pozwoliło mi na trochę dłuższą grę i przez ten czas, który montowałem filmy, wysyłałem, robiłem, mogłem sobie grać mecze, nie przejmować się tym, że... Oczywiście przepraszam, żeby ich was nie, info, nie, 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 pofor, nie poinformowałem o tym, że filmów nie będzie przez jakiś czas, ze względu na dosyć duży, czy dosyć dużą nagonkę w szkole i to było głównym powodem nieobecności filmów, ale już powraca i mam nadzieję, że będzie mi się udawało teraz regularnie wstawiać filmy na YouTube'a. Dobrze, tak więc zaprezentujemy skład. Zaprezentujemy dwa składy. Na początku zaprezentuję wam Brazylię, którą... Znaczy, tak, udało mi się... A, Brazylia jest ustawiona. Udało mi się wtrafić dużo, fartownie po prostu, dużo dobrych zawodników w paczkach. Typu, no nie wiem, Cazorla i na przykład tam... Yy, jakiś coś tam jeszcze za kilka tysięcy w jednej paczce za, za siedem i pół tysiąca, też było tam trzy tysiące zysku. Czasami udawało mi się wtrafić, na przykład kupiłem Kompanego za dwadzieścia tysięcy na aukcji i sprzedałem go za, nie pamiętam, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, nie pamiętam jaka cena była wtedy na rynku, bo teraz już inna. No, tak więc okazji dużo wtrafiłem. Jak widzicie, trainerowcem nie jestem, bo mój licznik urósł praktycznie o taką samą liczbę zwycięstw co przegranych. Dobrze, to zaczynamy budowę składu. Na bramce Diego Alves, kupiony za trzy i pół tysiąca monet. siedemdziesiąt meczy. Wszystkie mecze brazylijskim składem rozegrane. To są właśnie, na, bo on jako jedyny nie był zmieniany. Teraz środk, para środkowych obrońców jest to Dede kupiony za pięć tysięcy oraz Felipe Santana kupiony za dwa tysiące dziewięćset. Mają bardzo dobre tempo, przez co trudno, przez co trudno ich e, po prostu przegonić w tej obronie. Do tego dobry odbiór. E, Santana może nie ma takiej dobrej gry w defensywie, co ma dobre główki, lepsze od Dede. Uzupełniają się nawzajem kapitalnie. A może teraz, no teraz mój najdroższy zakup jest to Marcelo. Kupiłem za dziewięćdziesiąt tysięcy. No, atrybuty jakoś na początku za nim nie przemawiały, bo nic tym się takim specjalnym nie wyróżnił, jednak gra się nim fantastycznie, naprawdę. Jak dla mnie wart tych pieniędzy wydanych. Dobrze, no, prawym obrońcą jest Danilo.
Kupiony za sześćset pięćdziesiąt monet. To jest tanio. To jest tanio jak na takiego dobrego piłkarza. Naprawdę. Polecam go wszystkim serdecznie. Środkowym, rolę środkowego pomocnika będzie odgrywał Ramirez. dziewięć tysięcy dziewięćset. Świetne tempo. Naprawdę. Tak, nie pamiętam, nie przypominam sobie takiego defensywnego pomoc, środkowego pomocnika z tak dobrym tempem. Do tego dobry, dobry dribbling, podania, obrona, nawet niezłe strzały i główki. Rolę środkowego pomocnika ofensywnego będzie grał Lucas Sao Paulo. Nie, tak, tak. Kupiony za sześć i pół tysiąca. Oraz Carlos Eduardo z Rubina Kazań za tysiąc osiemset. No, jakiś wybitny nie jest, ale te strzały siedemdziesiąt cztery też jakoś nie powalają, jednak naprawdę dobrze się nim strzela. Możecie zauważyć, w trzydziestu dwóch meczach dziewiętnaście goli, a Lukasem w pięćdziesięciu trzydzieści jeden również dobrze się nim uderza. Kolejny zawodnik to Robinho, kupiony za siedemnaście i pół tysiąca. No teraz zobaczyłem, że ceny są strasznie tańsze, ale wtedy przez jakiś okres kompletnie nie mogłem dostać tanio Robinho. Ale chciałem go kupić, monety mi na to pozwalały, więc kupiłem go. Dobrze się nim gra, jednak no nie umiem go dobrze wykorzystać, gdyż nie drybluję. Hulk szesnaście tysięcy, no to samo, ten sam problem był co z Robinho. Nie wiem, dlaczego wtedy byli tacy drodzy. Powiem tak, Hulk na początku grał jak betonowy kloc, kompletnie nie umiał się poruszać po tym boisku. Był strasznie wolny, ociężały, strzały były słabe, jednak w ostatnich dziesięciu meczach zaczął naprawdę grać rewelacyjnie. Widać to jego tempo, przede wszystkim tego strzelanie nawet z ostrych kątów, nawet nie technicznie, podkręceniem, tylko prostym podbiciem bram, to wszystko wpada w bramkę. I napastnika będzie grał Wellington. Miałem również Pato, ale nie grał tak dobrze jak Wellington. Miał ten sam problem co Hulk, że był ociężały, no ale w Pato się to zmieniło i go sprzedałem. Wellington za dwa i pół tysiąca kupiony. pięćdziesiąt sześć meczy, sześćdziesiąt jeden bramek. No, fantastyczny zawodnik, no. No taka jest prawda, że on ma tylko pace'a. Choć, znaczy, znaczy mówię tak, wiele osób tak mówi, że ma tylko i wyłącznie pace'a, ale to jest nieprawda, bo strzały na poziomie siedemdziesiąt dziewięć czy główki siedemdziesiąt osiem, to naprawdę, jeżeli ktoś umie t-, takie coś wykorzystywać, to, to naprawdę można nim działać cuda. Dobrze, przechodzimy do drugiego składu.
Barclays Premier League pod formację cztery trzy jeden dwa, to jest nowy skład. Na bramce Petr Cech, kupiono okazyjnie za dziesięć i pół tysiąca monet. Wiele osób polecało mi bardziej Harta, jednak nie stać mi było na razie na Anglika. Na pewno teraz w przyszłości będę na niego zbierał. Czech na razie dobrze broni. Jednego para obrońców to Terry Kabul. Terry mimo, po, pomimo słabego tempa jest bardzo dobrym obrońcą. Poza tym główki na poziomie osiemdziesięciu czterech dały mi w dziesięciu spotkaniach dwa gole z jego strony. To jest naprawdę niezłym osiągnięciem. Naprawdę dobrze się gra takim obrońcą. No i mam też takiego szybszego obrońcę, coś w stylu Dede czy Santany, czyli yy, Jones Kabul. Kupiony za dziewięćset monet, tak, bo z-, niedawno jeszcze na tych właśnie piłkarzach można było ich kupić do tak osie-, osiemset i sprzedawało się za dwa tysiące. Był to zysk na poziomie tysiąca, co no, nie było takie złe. dziesięć takich kart ja sprzedawałem dziennie. No liczmy, że takich piętnaście kart to byłem piętnaście tysięcy na plusie, jeżeli takich piętnaście, dziesięć piętnaście dziennie. Jednak ten biznes szybko upadł, bo ludzie to zauważyli i teraz schodzą po tysiąc pięćset. Nie chcą mi wyżej schodzić, więc już w nich nie inwestuję. Dobrze się nim gra. Dobrze, Walker teraz, no. Tutaj zawodnik Tottenhamu kupiony za tysiąc osiemset monet. Tempo bardzo dobrze, jednak no nie gra mi się nim jakoś wybitnie. Nie wiem dlaczego. Gael Clichy na lewej stronie obrony, dziesięć i pół tysiąca i tu jest podobny problem do Walkera. No poza pace'em to jest wszystkie statystyki poniżej osiemdziesięciu, blisko jest dribbling, podanie i obrona. Jednak Clichy już powoli zaczyna się przełamywać, wchodzić w ten skład, więc mam nadzieję, że mu się uda, a Walkera może wymienię, może na Sanie, nie wiem. Piszcie w komentarzach propozycje. Od lewej strony Jack Wilshere, kupiony za dwa tysiące. To jest taki pomocnik, wszystko, znaczy taki równy, bo i tempo równe, dribbling, podania. Taki typowy środkowy pomocnik. Tutaj w, w, w centralnej części będzie grał Paul Scholes. No, nie spodziewałem, znaczy myślałem, że będzie troszkę lepiej z tymi podaniami, jednak te podania na poziomie osiemdziesiąt osiem to się wcale nie sprawdzają, bo on jakiś magikiem nie jest, choć przyznam, że przy prostopadłych podaniach, no jak poda, to jest ładnie, jednak rzadko kiedy on, on jest za wolny do tego składu i on do tych podań po prostu no nie dochodzi.
Znaczy, że nie dochodzi z piłką, z reguły rywal go przepychałem mimo mojego driblingu. No i kolejnym jest Fellaini. No, kupiłem za tysiąc dwieście monet, śmieszna cena, a gościu jest kapitalny. Ja już kiedyś go miałem w składzie i naprawdę wszystkim go serdecznie polecam, bo on się nadaje nawet jako S P O. Tylko wtedy by trzeba było mu troszkę ulepszyć strzały. I wtedy jest naprawdę, jest to idealny zawodnik. Zresztą jest karty, są karty Inform jego, dwa, dwie. No i jest nasz, na kolejna karta kupiona okazyjnie, bo tylko osiem tysięcy. Równie dobrze mogłem go sprzedać z zyskiem za jakieś trzy piętnaście, było siedem tysięcy zysku. Jednak po co jak kupowałem go do składu? Może formacja nie ta, jednak jest żółta ta, to na razie się nie muszę martwić. Ferna-, no i duet napastników tworzy Fernando Torres z Loikiem Remy. No tak, Torres zdecydowanie jest taki, mm, taki bardziej do pod, w sensie takiej gry konstrukcyjnej. Remy to typowa pejsówka, na którą gram długie piłki i wiem, że może być hejt za tego napastnika, jednak na pewno tak, jest podobnym stylem gry do Wellingtona. Jedyne, czym się różni od Wellingtona i dlaczego jest droższy, to dlatego, że ma lepsze główki i dlatego, że jest Barclays Premier League. Mi się gra nim świetnie, a ja się, ja się nie będę przejmował jakimś hejterstwem ludzi, bo ta gra ma mi sprawiać przyjemność i ona mi sprawia przyjemność. O to chyba chodzi, tak? W tej grze. No właśnie. Kurczę, no nie mam troszkę kaski, bo przed chwilą otwierałem dwie złote paczki, ale szkoda, że tego nie nagrałem. Tutaj właśnie. Bochetti, wiem, że na pewno, że ktoś go się na niego skusi, gdyż często ludzie robią składy z rosyjskiej ligi. I Michael Rensing. Dobra formacja, więc może ktoś się skusi. Dobrze, oj, troszkę mi tutaj F P S-y spadły, no ale trudno. Ojej, no naprawdę coś mi spadły. Meczu nie będę rozgrywał już w tym odcinku. Eee, jak ja jeszcze handluję? Obecnie jakoś za specjalnie handluję, tylko gram. Ostatnio trochę dłużej pograłem w sezonach jednego gracza. A co do sezonów online, no straszny spadek formy. Tutaj dwa sześć to wynik, to już było dwa do czterech, tam osiemdziesiąta piąta minuta, już osiemdziesiąta siódma chyba nawet, już nawet nie walczyłem, bo nie było po co. Bo gościu zaczął klepać między obrońcami, co było bezsensowne. Bo naprawdę skład miał dobry.
Z tego co wiem, to z Ligi Włoskiej, ale naprawdę dobry skład. Trochę on kosztował, no ale zaczął klepać między obrońcami. No już nawet to, już nawet odpuściłem, znaczy po prostu nie wyłączyłem FIFA, że mi kasę dało, tylko po prostu zostawiłem ją, znaczy zostawiłem sobie FIFA otwartą w okienku i przeglądałem internet. Skończyło, skończyło się dwa sześć, widocznie strzelił jeszcze szybko te dwie bramki, tam podbiegł, jakoś strzelił. No, ale straszny spadek formy, a co do pierwszej ligi to jeszcze miałem ostatni mecz i, i wiem, że to by mi dało jedynie, jeżeli bym go wygrał, utrzymanie. Tak więc wolałem od, od razu yy, ten, odpuścić ten mecz, czyli tam walkowera oddać i spaść do tej ligi, gdyż jeżeli ją wygram, to dostanę dziesięć tysięcy monet. A to jest naprawdę dużo, dziesięć tysięcy monet by mi dużo dało. Wolałbym te dziesięć tysięcy monet niż osiem i złotą paczkę, gdyż na gwałt monety potrzebne. Ze względu na... O, coś, coś sprzedałem. Może będzie na złotą paczkę? Nie, nie będzie niestety. No trudno. Nie chcę też kupować. Teraz otworzyłem dwie złote paczki i jakoś mi się to na specjalnie nie opłaciło. Może zrobię jakiś pack opening. O, widzimy, że Bohettiego ktoś zalicytował. Może jeszcze otworzymy paczkę? Nie, nie będziemy otwierać paczki. Jeżeli... Choć... <laughs> Kusi paczka. Rensinga bym strzelał na szybko sprzedał. Dobra, otworzymy sobie jedną paczuszkę. Okej. Dobra. Otworzymy zaraz sobie paczuszkę jedną. Kurczę, no już czwarta, piąta paczka, już tak to bym miał. Już, już jakbym sprzedał Czecha, to miałbym na tego Harta. No a może nam się Hart teraz trafi, czy jakiś Neymar. No i wtedy bylibyśmy. Cały czas myślę, że cały czas mam nadzieję, że w końcu wtrafię kogoś, kto mi się spłaci za wszystkie paczki. Tego Rensinga raczej nikt już nie kupi, tak więc poczekamy. O, o, jednak ktoś go kupi. To dobrze, dobrze, niech ktoś go sobie kupi. Mi się przydadzą monety i ja otworzę paczuszkę za pięć tysięcy monet. Nie wiem, czy mi się opłaca w ogóle ją otwierać, no ale... Paczuszka, paczuszka, mam nadzieję, że wam się spodoba ta paczuszka. Może i mi się spodoba, jeżeli chociażbym tak na zero z niej wytrzeba, bo chociaż tak z trzy tysiące, żeby z niej było. Zastanawiam się, czy to ta, ta, ta świecąca, błyszcząca karta to będzie albo jakaś zmiana formacji <laughs> dla menedżera, co byłoby śmieszne, albo jakieś inne, za przeproszeniem, gówno. Dobra. Mamy pięć dwieście. Idziemy do sklepu. Nie, nie wchodzimy przez złotą paczkę, bo to mi szczęścia kompletnie nie daje. Otwieramy, podobno musi być Joe Hart. Bawimy się w przesądy Joe Hart. Joe Hart. I co będzie? Obraniak. Może, może Inform. Nie, nie Inform.
Ach, żeby to był inform, bo już tak było, o Jezu. A to, to tylko braniak, kontrakt, zawodnik, piłeczka tu. Szybka sprzedaż to. Wysokie morale, to do jednorazowych przyda mi się. Dobra, to do klubu, kondycja, o to się przyda. Jakiś golde. Szybka sprzedaż, bo już na pewno nie sprzedaż. Szybka sprzedaż. Szybka sprzedaż. Mm, szybka aukcja. Od stu pięćdziesięciu niech go licytują, bo tak mi nie zależy. Mm, szybka aukcja. trzysta, trzysta pięćdziesiąt, taka okazyjna cena. Na pewno szybko pójdą. O co chodzi? trzysta, trzysta pięćdziesiąt. Ciebie do jednorazowych. Tak więc ja się z wami żegnam. To już by było na tyle. Żegna się z wami Cybel. Cześć!